Wzięliśmy dynię Hokkaido, którą znacie, bo teraz na nią jest wielki boom. Wsadziliśmy ją do piekarnika, do temperatury dwieście dwadzieścia stopni Celsjusza. Ona nam się zrobiła jak taki zgniły ziemniak. Jest bardzo słodka, smakuje teraz podobnie do batata. E, nie mamy tutaj czasu i nie mamy jak, więc użyjemy kremu angielskiego już gotowego. To normalnie krem angielski to są żółtka, śmietana i tyle, tak? Cukier, wanilia, nic więcej. Więc użyjemy tego jako bazę, zrobimy bazę lodów waniliowych, jako że baza jest gęsta, roz, rozmieszamy to z mlekiem. Zrobi nam się fajna baza do lodów. Podbijemy to azotem, na koniec wrzucimy dynię. Będziemy mieli już lody z dynią. Będzie gdzieś tam miąższ wyczuwalny. Następnie dodamy do tego pestki dyni i olej tłoczony z dyni. Wszystko jest bioorganiczne, więc my, myślę, że mega fajny system. Chłopaki nam obierają dynię. Myślę, że Krzysiu przystąpi do mieszania lodów, bo to lubi najbardziej, tak Krzysiu?
Tak, po programie mi zostało. Mieszanie lodów, jak najbardziej. Poproszę o krem angielski.
Proszę, szefie.
Krzysztofie, powiedz, co będziesz robił. Tak, poproszę.
Ojej.
Nie, nie lepiej to tu, bo tu jest bardziej taki ten. Proszę się nie bać.
Jaka jest temperatura?
Proszę podejść, dotknąć ciekły azot.
Ważna rzecz, moi drodzy. Z azotem możemy się bawić, możemy robić wszystko, ale nie możemy dopuścić, żeby wpadł nam do oka, tak? Wkładamy rękę, myjemy sobie rękę w azocie, nic się nie, nie dzieje. Proszę włożyć rękę powoli i wyciągnąć. sto dziewięćdziesiąt stopni Celsjusza, jak pokazują na filmach, ludzie się rozsypują, nie wiadomo co się dzieje. Obliczyli, że trzeba trzy dni, żeby zamrozić całego człowieka. Popatrzcie, co się będzie dzieje. Azot będzie mi się gotował na ręce i nic mi nie zrobi.
Czekajmy na oliwę, na oliwę.
To bardziej pani chciała.
Pana, bo tu każdy potrzebuje dostać, a pan dostał dwa.